Kiedykolwiek zastanawiałem się, dlaczego niektórzy pacjenci mają tę rurkę w klatce piersiowej lub okolice szyi podczas chemioterapii, lek jest dostarczany bezpośrednio do krwiobiegu poprzez infuzję dożylną, ale powtarzające się wbijanie igieł może z czasem uszkodzić żyły, co sprawia, że nie nadają się do długotrwałego użytkowania. Tam jest centralny cewnik żylny, wchodzi C V C C V C, to specjalna tuba, wprowadzony do dużej żyły w klatce piersiowej lub szyi i prowadzony do żyły głównej górnej, blisko serca. Raz na miejscu, jest przymocowany do klatki piersiowej. Oferowanie niezawodnego sposobu dostarczania leków lub pobrać krew do badań bez powtarzającej się potrzeby. C B C są przeznaczone do długotrwałego użytkowania, czyniąc je ratownikiem dla pacjentów wymagających ciągłej chemioterapii lub inne zabiegi. Zapewniają komfort, zmniejszyć uszkodzenie żył i usprawnić proces zarówno dla pacjentów, jak i opiekunów. Dla każdego, kto stoi przed długoterminową terapią, C V C może naprawdę zmienić zasady gry.